Trzepałem ten koc, no i kiedy wytrzepałem, to go tu rozłożyłem i okazuje się, że możecie od teraz zobaczyć tę twarz, która tu jest. Chyba ładnie ją widać. No i ten wisiorek. Chciałem opowiedzieć o tym wisiorku. On niby leczy, ale tutaj nie widać, żebym ja był wyleczony. I nawet jedno jądro <clears throat> mi urosło tak, że to może być jakaś choroba onkologiczna. No ale czekam, czekam, może coś będzie za 2 lata. Tak, za 2 lata mogę być wyleczony przez ten wisiorek, znaczy może już próbować bardziej leczyć. No i wtedy, gdyby to było wiadome, no to już będziecie kupować częściej ten wisiorek. No ale możecie go kupować nawet i teraz, bo jeśli ktoś jest zdrowy, to on szybko wtedy leczy takiego człowieka, który jest zdrowy, a wolniej leczy osoby przewlekle chore. No już bardzo chore to już chyba nie leczy. Także więc ja wam to tłumaczę. No i są te słowa magiczne, które niby w telewizji są mi przekazywane w sposób ciekawy. No bo jakaś pani coś tam mówiła w telewizji, no i ja słyszałem, że jeśli chodzi o mnie, no to To ludzie mnie mordują tymi słowami takimi niegrzecznymi. No ale w innych audycjach na przykład, no, takie Kwiatki Polskie, no to przedwczoraj to pani redaktor mówiła bardzo fajnie. No i mówiła o tym, że ona, ale to ona nie mówiła, tylko to się tak wymówiło się jakoś magicznie, że chodzi o seks. No i byłem tym zainteresowany i wczoraj znowu oglądałem te Kwiatki Polskie, ale wczoraj z tą redaktor był inny redaktor, który jej powiedział słowa, że ktoś jest wariat, a ona powtórzyła to, że to jest wariat i oni tak powtarzali między sobą wariat, wariat, wariat. No chodziło o to też, że to ja niby jestem wariatem i później była audycja Rozmowy wieczorne i w rozmowach wieczornych mówiono o leczeniu alkoholizmu. No i mówili o tej trudnej sytuacji leczenia alkoholików i też mówili o psychiatrii i chorobach psychicznych. No ale ta główna redaktorka, kiedy mówiła o tym, głowę odwróciła do kamery i powiedziała słowa, że pan to się do mnie niby tak, że pan to się nie może z nami przyjaźnić, coś takiego, przebywać z nami. O, przebywać z nami nie może. Pan nie może z nami przebywać. No i to, że ja byłem takim jakimś panem, to już dużo znaczyło.
No ale kiedy właśnie chciałem nie przebywać, no to włączyłem internet. Chciałem z nimi nie przebywać i posłuchać ich, to włączyłem internet i tam właśnie był jakiś profil człowieka, który przedstawiał się w pozycji pijanej, że mu napisał, że on się opił, żeby chciał sprawdzić. No i to było takie łączenie magiczne tego, co on chce robić z tym leczeniem w tych rozmowach wieczornych. No to tak właśnie mówię, to co jest ciekawe, to wam przekazuję.